Bakso Malang Anomalies.
Jakieś noodles. Noodles jakieś będziemy sprzedawać.
Tak?
O fuj, to jest jak robaki, bak?
Makaronik jakiś? I ja nie wiem, ja nie byłam w tych Chinach czy coś i ja nie jadłam takich.
Ja też nie wiem. To ty jesteś znawcą.
Bóg, no to mi się kojarzy, że to są robaki, a to mi się wydaje, że to po prostu będzie, że sprzedajemy makaron z robaków?
A może.
Co?
O fuj!
Dużo białka będzie.
Fuj!
Pipi, chodź tu zjedz moje robaki!
Ej, ja jadłam te suszone robale na challenge, nie były takie złe.
O Boże.
Ładne bułeczki są, co wy chcecie?
Nie, ja bym nie była w stanie.
A może makaron taki z robalami dla anomalii będziemy robić, a dla normalnych klientów to wiecie, taki dobry makaronik.
Ale w tej samej knajpie, w tym samym garnku?
Tutorial. Waiting for everyone to get ready.
A nie, to ja mam, że mi się ładuje.
A, czekaj, bo mi się ekran ładował. A, to kliknijcie gdziekolwiek, poczekajcie.
Tak?
No ja tak zrobiłam, no.
Tak, kliknijcie gdziekolwiek i wtedy...
Jak my wyglądamy?
A.
Jak my wyglądamy, <laughs> Jesus Christ.
<laughs>
Ojej.
Wait a minute.
My jak anomalie takie wyglądamy.
No ja bym nam nie sprzedała kebaba.
Ale patrz, jest Candyland! Tutaj jest jakaś posypka.
O, a przyszedł klient chyba, tak?
O Boże! Ej,
Pierwszy.
O, bo to jest...
widziałam moje ciało! Zobaczcie, bez głowy. Widzę siebie bez głowy.
Okej, on tak, zamówił, patrzcie. 19 tysięcy za jeden makaron nam zapłacił.
Ło, jak dużo, pana.
Co my tu mamy?
Tu mamy kasę normalnie, wszystko.
Take boto, jakiś napój?
A, tu można muzykę włączyć i wyłączyć, to super. To mamy dźwięki normalnie.
No i gdzie są te... A, Candyland.
Place miskę, tak, miskę. Put noodle.
<laughs> Place miskę. <laughs>
Nudle i tofu, okej.
Czekaj, tu coś mam.
Nudle są na dole, tofu jest po środku.
O.
Już coś tam, znowu bowl.
Ale poczekajcie, no nie wpychaj tam werki
Później...
O.
do garnka.
<laughs> Nie wiem, co się stało, już jestem.
Wera sama tam weszła! Vegetable, a sosy jeszcze, okej.
Albo może <laughs> to grzybowa.
Ej, to skomplikowane! Kebab był łatwiejszy!
No, trochę tutaj dużo do roboty jest rzeczywiście.
No, i teraz plastic bag jeszcze zapakować.
Czekajcie. Ja mu gratis soczek dam.
O. Co? Ej!
No co, no niech przyjdzie ponownie, no. A jak tutaj rozpoznać, czy ktoś jest anomalią, czy nie?
No tego to nie wiem.
A mamy jakieś kamery czy coś?
A czekaj, tu jest jakaś instrukcja, czekaj, jest. Check again for anomaly before you serve the food. Trzecie oko. A, teraz mamy. Że trzecie oko trzeba jakoś sprawdzać. O, jo.
A, czyli takie prześwietlenie będziemy mieli, okej.
Jo. Tak, tak.
O, idzie ktoś.
Hello?
Okej, a to czekajcie, czyli my musimy sprawdzić, czy on najpierw zapłacił.
Ej, tańczy!
Co?
Co?
Game Boy się jeszcze nazywa. Znaczy ma koszulkę. Dobra, sprawdźmy, on jest pewnie
Nie
Ale się
anomalią.
krzycz!
drze!
Bakso noodle jeden chce, bo jest głodny.
Ale czy ja wiem, czy on jest anomalią? Bo
Czekaj,
Nie, wydaje mi się, że jest
sprawdzam...
sprawdzę moim trzecim okiem.
normalny.
Ale nie, nic nie widzę trzecim okiem. Ale się nie mogę wtedy ruszać.
O Jezus, ciebie przeniosło!
Gdzie?
Co się kutwa dzieje?
Gdzie ty jesteś?
Tak? To jest anomalia?
Tu jesteś.
Nie wiem!
Nie robić mu zupy?
Nie, jesteś, jesteś. W sensie, że możesz, bo chyba... Gdzie jest Aga?
Co? Trzecie oko przejęło kontrolę nade mną?
Oj.
Może za długo używałaś.
No tak, i muszę zapłacić robuxy, żeby revive'a zrobić.
Ale wtedy się ruszać nie mogę.
Co to się dzieje?
Co?
Okej, czyli to tylko na chwilę tak używać. Dobra, ja mu wydam wtedy tą zupkę.
What the
Proszę. Tak, nie można chyba tego trzeciego oka za długo używać, bo oślepniesz.
Chyba tak, tylko tak, na chwilkę klikasz i tyle. A ja, no, ale też jakoś mega długo nie miałam, no nie wiem, 20 sekund i koniec.
Aha.
W ogóle obrzydliwie. O, usiadłam w ogóle, lol, patrzcie, siedzę.
Ej, co się dzieje?
I zobacz na swoją głowę, nie będziesz miała głowy.
Ej, coś tam leci.
Jakaś kula ognia.
Co?
Co jest?
Co to? Boże!
Meteorytów deszcz, spadające
A!
Uciekajcie!
gwiazdy.
Czy ona mnie go...
A!
A!
Pali się coś! To ja się palę?
Co to jest?
O mój Boże, kto to jest? Banana!
Czemu? Co się dzieje?
Dobra, to jest creepy. Banana!
Informacja dla was, można za Robuxy zrespić się tylko raz, bo padłem dwa razy przez oko, bo się coś zbugowało.
A czemu ja się podpaliłam?
No co ty?
A ja nie będę używała tego oka w takim razie. Ja będę w ciemno strzelać, czy to anomalia, czy nie.
Dobra.
O, dzień dobry. Ej, to jest normalny.
Oj!
Nie, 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 nie.
Oj, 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 on coś jakiś dziwny jest.
O, on ma nawet ryj dziwny, on jest anomalią na pewno.
Kali, Kali jest.
No dobrze, ale jak go przegonić teraz stąd?
A właśnie, może coś tu jest napisane.
Oj, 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 czekaj, czekaj.
Katana tutaj jest! To może tą katanę trzeba użyć, tak?
Ciachać go?
Nie wiem.
Tak!
Use katana for
Use the o.
Tak, rzeczywiście, tak, żeby się bronić przed kimś.
self-defense. Ale jak to wziąć?
A może jeszcze nie możemy. A czekajcie, co tu jest? Czy coś tu jest? Sit down i muszę usiąść.
Nie da się.
A, tu trzeba usiąść na tym stole, jeżeli jakiś zauważę jakiegoś demona, dżina czy coś takiego.
Na którym stole? Tutaj? Przy tym stoliku?
Chyba tak, chyba że mamy usiąść. No to wtedy jakiś...
Okej, czyli ta kula ognia to był ten dżin chyba, co?
Tak, i ja rzeczywiście usiadłam i on wtedy znikł, no.
Mhm.
Aha.
Okej, to ja się podpaliłam. Dobra, wydajmy mu jedzenie, bo tej katany nie możemy użyć nawet, więc to jest ciekawe.
Dobra. Matko, ile tego się robi tutaj? Co jest?
A coś on jeszcze zamówił? A może 5 on wziął, tak?
Co jeszcze mam kliknąć? Nie wiem, co ja mam kliknąć. To nie działa.
Czekaj, bo to jest muzyka.
Czytam tutaj tę instrukcję, ale nie wiem.
A może piciu mu trzeba wydać, co?
A, racja!
Bakso, Malang, lol.
A ja z tej strony patrzę.
Tak.
O.
Dobra, można mu wydać zamówienie w takim razie.
Coś czuję, że zaraz umrzemy, nie?
O. No, słuchaj, uczymy się, tak? Widzowie, jeżeli graliście w tą grę, to możecie nam napisać jakieś podpowiedzi.
No.
Może nagramy jakiś kolejny <laughs> odcinek, zobaczymy. Ej, nie mam głowy.
Bo ona jest zdecydowanie bardziej rozbudowana niż kebab, nie?
A jeśli chcecie przyjść do nas tutaj na ten nasz piknik, na nasz w sumie grill, to koniecznie zostawcie kciuka do góry.
Tak jest. Ej, coś się dzieje? Coś się dzieje?
Co? Co?
Boże, co jej zwisa? To są jej narządy? O Mój Boże!
What the fuck, jak się przestraszyłam!
Disgusting! Moje jelita tak wisiały!
Dobra, leci już sobie. Dobra, poleciała już.
Co za... Ale HP trochę straciłam już! Jak naładować HP?
O nie, też mam HP, rzeczywiście.
Może jedzeniem czy czymś, jakimś napojem?
Na zawał serca zeszłam, głowę straciłam.
Ja pierdzielę, aż mi zatoki się chyba zapchały.
Jumpscare.
A, coś znowu się dzieje!
Hello?
Co to?
Co on robi?
Ej, jakąś grę mamy. Musimy włączyć
Ja
Switch the
te
gram!
light bulb, no.
żarówki.
Coś mamy kliknąć.
Dobra, ja klikam tą pierwszą.
Dobra, gramy, będzie fajnie.
Ja pierdzielę, co się dzieje?
Ja nie mogę nic kliknąć.
Sit down if you give up.
Kto może coś kliknąć?
Aha.
O!
O, mam!
Dobra, ja klikam. O, jest dobrze.
Też kliknęłam.
Dobra, to klikam. O.
To już wszystko dobrze, to trzeba chyba wszystko zapalić. Wszystko na zielono się świeci.
Nie, ja tej ostatniej nie klikam. Klikajcie wy.
Ja kliknę!
No to dawaj, ja się odsunę.
Kliknęłam.
<laughs> I co?
No i tyle.
I co?
Nudna ta gra.
Gówno.
To może teraz wyłączyć trzeba, co? Albo trzeba zrobić jakieś kombinacje.
Jakaś tam nudna ta gra.
O!
O!
Teraz, teraz! Tak, trzeba było kombinację zrobić jakąś, tak, a nie wszystkie naraz.
Właśnie. Ale w tych Chinach mają rozrywkę.
Czemu? Czemu on powiedział, że pieniądze są moje?
Okradł mnie! Okradł mnie!
Zabrał.
Co za skamerska gra.
Coś źle zrobiliśmy, oni nas wszyscy oszukują tutaj. W ogóle powiem wam tak.
W ogóle... No.
Ta buda jest w tak ciemnym lesie.
Właśnie chciałam powiedzieć, że gdyby tu ściany były.
Tam na drzewie ta baba wisi, widzę ją.
Gdzie?
Tutaj.
A, faktycznie.
Zobaczcie na te drzewa.
A no jest, jest. Oj, on coś po chińsku gada.
Jelita jej się tutaj zaczepiły o gałąź.
Siadajcie, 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 siadajcie chyba, tak? Jak go przegonić? Jakiś
Siądę.
O!
tung tung sahur przyszedł.
No.
Idź stąd.
Nie, on chyba normalnie zamawia, nie wiem.
W jakimś turecku on zamawia?
No zamówił normalnie jedzenie, no.
No dobra, ale jakoś tak się przestraszyłam.
Jezus Maria. Tu wszystko jest straszne w tej grze.
Zupa! Zupa! Kotleciki CK.
Ale ładnie gotujecie. Ja jak zwykle w tych grach nic nie robię, nie?
I można wydać... Nie, soczek jeszcze, soczek dajcie.
Ja już daję soczek.
Ja się boję stąd wychodzić, przysięgam, nie?
Dobra.
Ja już się boję tej gry strasznie. Tam jest taka ciemnica, nic nie widać z daleka.
No właśnie mówię, przecież ja bym w życiu w takim czymś się nie
Ja może...
Ej, a tu babka na drzewie jeszcze wisi w ogóle.
zatrudniła.
Co? Gdzie? Co?
No mówię, że jelita jej się tam zaczepiły.
Babka obok jest też.
No tak, ta czerwona i ta obok, tak, no.
Ale obok babcia jest, zobaczcie, jak grani wygląda.
Tak, tak. Tak.
O.
Oj, oj.
Oho.
Dobra, siadam, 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 siadam.
Okej.
Oj, siadaj!
Wygląda jak parówki.
Co to są?
Parówka!
A! Weź się z mojej twarzy!
Parówka tam leży!
To są chyba jelita!
Parówka. Ale śmiesznie!
To te parówki z koncertu Joli Żugaj uciekły.
<laughs> Jakie synchro!
Parówka!
Ej, synchronizacja ładna.
Dobra, można wstać. Zaraz pójdę na zwiady.
O, idzie kolejny.
O, idzie. Złodziej jakiś idzie. Albo emo.
A to jest maski? A faktycznie.
Albo więzień.
Albo tancerz.
O!
Co się dzieje? Czemu ty teraz skaczesz jak szalona?
No bo tańczę.
Bo to disco polo może.
What the fuck is going on?
Tak, wszystko zrozumieliśmy.
A to brzmiało jak piosenka, jak jakiś rap.
To jest dziwna noc. Nie mogę coś tam spać. Ale jestem głodny. Give me jeden bakso noodle.
Dobrze, 12 tysięcy złotych poprosimy. Najlepsza zupa musi dużo kosztować.
To jest w ogóle RP, nie? Więc chyba w Lola pójdziemy grać za te RPG. A on usiadł!
Czekaj, nie mogę mu zupy.
Ej, zajął nam krzesło!
Ej!
Ej, a nie mogę mu zupy przygotować. A teraz mogę, dobra, czyli on na miejscu będzie jadł.
A bo on chce tu zjeść? No nie chce na wynos, no.
No nie!
Dobra, zupa.
Nie może pan pod tamtym drzewem jeść?
O, dobra. O, <laughs> usiadłam na nim.
<laughs> Weź!
O, wstał!
O!
Wstał!
Ja bym bardzo chciała odblokować tą katanę.
Wstał i poszedł i zjadł.
Czułabym się bezpieczniej, jakbym mogła nią ciachać.
Tak.
No właśnie, a nawet za Robuxy nie da rady, nie?
Czekaj, czy to jest napisane?
Nie, może jeszcze musimy przejść dalej, wiesz? Mi się wydaje.
Nie, tylko jak jest napisane, że jak bardzo kryminalista jest niebezpieczny.
A, wtedy się... A, coś znowu, kurde, Franca, co zrobić?
O kurczę. Okej. <laughs>
Boże! W ogóle ktoś autem podjechał.
Co jest?
On chce zapłacić 100 tysięcy za co?
O!
Wow! Ej, ja wsiadam!
Też można wsiąść, tak?
Zaadoptuj mnie!
Co?
Właśnie. Nie mogę wsiąść!
Za tak mało pieniędzy można was kupić? Za 5 jakichś nudli?
Ale nie, patrz jakie ładne auto! Auto ładne, no.
Jak tu się robiło tą zupę?
Boże, Łukasz, nie strasz mnie!
Cały czas naciskasz E.
Pogięło cię!
Co ty, Ania, nam robisz? Gadasz z nim?
Bo Łukasz mnie wystraszył, idź sobie stąd!
Co?
Co? Kto cię wystraszył?
Wszedł mi do pokoju i się śmieje, a ja nie słyszałam, że wchodzi.
Aha!
I poszedłeś sobie? Boże, myślałam, że stoi za mną. Ja cię kręcę. Ta gra jest przerażająca.
Dobra, ja mu zrobiłam pierwszą, którą wydałam.
Dobra, ja stoję, stoję, nie przejedzie mnie.
A, on chce drugi set, on chce dwa, on chce, dużo tego chce. Oj, to panie, poczekasz trochę, bo ja taka wolna jestem.
Ja zablokuję ich. Robimy protest.
Ej, on ma jakiś taki zderzak, patrzcie. A, zderzak ma przed autem. Ja właśnie weszłam w jego zderzak. Może się wgniótł, no.
Dawaj, rób. Zobaczymy, czy nie przejedzie.
Ogólnie to jedzenie wygląda dobrze.
No właśnie bałam się, że będzie obrzydliwe.
Nie, wcale wygląda świeżo nawet.
O, uwaga! Przejedzie mnie czy nie?
Thank you, bro!
Thank you, bro. We
Ej,
O, moje
love it.
rzeczywiście <laughs>
nogi!
Przejechał.
przejechał.
Moje nogi!
Ej, tam pielęgniarka teraz z drzewa wisi.
Jaka pielęgniarka? A jest,
Ej,
No
rzeczywiście, no.
faktycznie.
zobacz.
O!
Ona przyszła nas uleczyć.
Ej, Gollum!
Ojeju, jakiś bobas.
Zobaczcie, Gollum!
Kosmito bobas.
O Boże.
A, dotknęło mnie!
Zamutowane dziecko!
Dotknęło mnie!
Ej, on chce coś zamówić.
Dobra, ja go do zupy wrzucę, poczekajcie. Do zupy go wrzucę.
A!
Chodź tu.
Kurde, wstałam tylko z krzesełka!
On je naszą zupę!
O, nie, zupę nam wyżera!
Co, on nam zupę zjadł?
Ja chciałam go... Tak.
No, zjadł zupę.
Co tu się dzieje? Czemu nie mamy żadnej broni na nich?
Ej, ktoś się znowu pojawił.
<laughs> Tylko na groźnych, no dla mnie to też są groźni.
A poczekajcie, a czy my nie popełniamy błędów tutaj? Ej, motor.
A, jak ten grzyb wtedy rósł.
Chyba tak, chyba to są nasze błędy.
A, pewnie tak, bo przepuszczamy anomalie i coraz więcej ich się
Wow!
No, ten wygląda chyba normalnie.
pojawia, nie? Czyli ten w samochodzie musiał być anomalią.
No, faktycznie.
Co? No ale to jak się ich pozbyć inaczej?
No, ale przecież jak... A, nie użyliśmy oka. Ale ja się boję używać oka, skoro zaraz to zablokuje.
Czekajcie, ja użyję.
No, ja też się boję używać oka.
To jest anomalia! To jest anomalia!
Czemu?
To jest anomalia!
Skąd wiesz?
To siadajcie wszyscy.
Wyskoczyło coś.
To siadaj. Może se pojedzie.
Siadam.
A few moments later.
Tak.
Okej, that's fine.
Wściekła babcia jakaś.
Wszystkie usiąść musimy, żeby go nie obsłużyć i wtedy on se jedzie.
Okej.
Dobra.
I co, nic się nowego nie pojawiło w takim razie. Dobra.
Okej, czaimy bazę teraz, dobra. Ej, zupy nie ma.
A ten Gollum też tutaj wisi, czy nie?
Nie.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Nie, właśnie nie. Bo pewnie se poszedł, no.
O, idzie. Ja sprawdzę go, poczekajcie. No wydaje się okej.
O, jaki kajdan ma robloxowy!
O kurczę! Właśnie <laughs> szczerze przypominał mi skin Wojana, nie wiem czemu.
Tak. <laughs> Wygląda jak
Ten się wydaje w porządku, jak coś.
Dobra.
wojan. Werka, obsłuż wojanka.
Czekaj. Piwo Janka.
Bo, o, podajcie mu Wojanka.
Pićku koniecznie.
No dobra, już otwieram. A nie mogę.
Koniecznie pićku.
Piwo Janka.
Do białego ranka.
Do białego ranka.
Ranka. Uuu. My też powinniśmy mieć swój dżingiel.
O nie, no znowu to radio. Czekajcie, Ej, mogę katany użyć? A nie, dobra, myślałam, że to drzwi tylko.
O, już myślałam, bo to by wyglądało trochę podejrzanie, jakby można było katany użyć.
Dobra, trzymaj. Trzeba tym wojankiem...
Elo, Wojan.
Nie samym wojankiem człowiek żyje, tak?
<laughs>
Zupę też trzeba zjeść.
<laughs>
Dobra, teraz będzie anomalia chyba, co? Tak mi się wydaje.
No, może być. Podejrzane to jest.
Straszna ta gra jest. O, o, idzie, idzie.
Straszna, no.
Jakiś ninja, warrior. O, anomalia, siadajcie, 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 siadajcie.
Ja myślałam, że to zakonnica!
A jak go widać? Bo ja się boję już tego oka też O, za tobą, Wera!
Na oku. Na oku.
Co to było?
Tam ktoś był! Jakiś wielka parówka!
No to właśnie ta parówka była <laughs> dokładnie.
Parówka!
Aha, fuj! Wygląda jak kupa.
Ue.
Dobrze, ale żyjemy, jest dobrze.
I nic nowego nie powstało, no, faktycznie.
O, o!
O Boże, kościotrup idzie!
Okej, siadamy.
Czy to przypadkiem katana nie będzie pod...
Ej, to jest ten z TikToka!
Co?
TikToka? Znasz takiego kościotrupa?
No tak, pełno się teraz pojawia tych szkieletorów.
Na TikToku?
No!
Ej, ja chyba nie przeglądam.
Dobra, to wam wyślę potem. Mi się cały czas pojawiają te szkieletory.
Możemy go albo ignorować, albo mu pomóc.
Aha. No ja nie wiem, czy on będzie coś cię jadł.
On ma skoliozę. Ma skrzywienie <laughs> kręgosłupa.
Chodźcie za mną, ja wam pokażę prawdę.
O, ej, oj, oj, oj. O kurczę. I love co? Coś tam ma napisane na koszulce.
Coś tam nasz szef jakieś dziwne rzeczy zrobił, rytuał jakiś. O co chodzi?
O! Mam miecz!
Tańce!
Mam miecz!
Tańce hulańce!
O!
Ale fajnie!
Piniata! Ej,
Walczymy! Walczymy!
ej, czemu się nie mogę ruszyć? O
O
O!
Boże!
Boże!
Wera!
Co?
Czy my zabiłyśmy szefa?
O, ale mamy ending 15 na 17. Znamy przynajmniej teraz prawdę. Jestem wdzięczna, że poszedłem za szkieletem.
Aha.
No. Fajnie, nie?
Ja chyba właśnie nie wiem, co się stało.
Ja też nie wiem do końca.
Ja walczyłam, jak chciałam użyć mojego miecza.
To bez sensu, tylko na końcu można było użyć katany.
Ale jak?
Ja chciałam ją cały czas mieć.
To jak ja teraz zarobię na wakacje?
No wiecie co?
Szefa, nie no.
Ej, czemu ta gra taka krótka? Ja bym w nią zagrała dłużej.
Ale no to dobrze, jak jest tyle zakończeń, to możemy nagrać więcej odcinków.
No widzowie, to już jest pytanie do was.
A, że... Tak, jak chcecie kolejny, to... Bo teraz nam rzeczywiście poszło bardzo źle, jakby, bo nie ogarniałyśmy.
Chcemy, chcemy, chcemy.
Tak, to dużo łapeczek w górę i piszcie makaron w komentarzu.
Makaron.
Pa, pa!
Pa, pa!
Buziaki, pa!